I ruszyły El Efendi na czele. Został trochę Echo Ofira. Przed nim galopuje Elgaspar. El Efendi, Galaxy, Mardok, Zolin. Tak wygląda czołówka. Teraz do przodu przechodzi Echo Ofira. Wciąż El Efendi jest na czele. El Efendi, Galaxy, Mardok wraz z Echo Ofira, Zolin, New World i na ostatnim miejscu galopuje Elgaspar. 1400 metrów do celownika, wciąż El Efendi, drugi jest Galaxy, trzeci Mardok, czwarty Echo Ofira, dalej Zolin, New World i na ostatnim miejscu Elgaspar. 1200 metrów do celownika, stawka się nieco zgrupowała, wciąż na czele El Efendi przed Galaxy, trzeci Mardok, dalej Echo Ofira, ostatni wciąż Elgaspar. Konie wchodzą w zakręt, prowadzi wciąż El Efendi, drugi jest Galaxy, na trzecim miejscu Mardok, ostatni Elgaspar, przed nim galopuje New World. Konie już w zakręcie. El Efendi lekko odskoczył rywalom, drugi jest Galaxy, trzeci Mardok. Wciąż El Efendi prowadzi, jego przewaga jest troszkę większa, około 2-3 długości. Galaxy drugi, dalej Mardok, Zolin, Echo Ofira dołączył do całej grupy Elgaspar. Za chwilę będzie 600 metrów do celownika. Nieco szeroko wyprowadza El Efendi przy kanacie Galaxy. El Efendi Galaxy polem Mardok, a jeszcze szerzej Zolin, a w ślad za nim także Elgaspar. El Efendi i Mardok walczą o prowadzenie. Atakuje te dwa konie polem Elgaspar. El Efendi jeszcze prowadzi, Mardok jest drugi. El Efendi teraz Mardok atakuje, a jeszcze szerszym kółkiem Elgaspar. Mardok, Elgaspar, Elgaspar, Mardok i za chwilę celownik. Elgaspar, Mardok, El Efendi, New World, Echo Ofira, Galaxy na ostatnim miejscu Zolin.